Czy kiedykolwiek poczułaś to ukłucie wątpliwości? To niepokojące, niemal fizyczne uczucie, że osoba śpiąca obok ciebie skrywa tajemnicę w tym małym prostokącie ze szkła i metalu, jakim jest jej telefon komórkowy? To nie tylko paranoja, często jest to twoja intuicja, twoja najgłębsza percepcja, która wychwytuje subtelne pęknięcia w masce, którą nosi druga osoba. To twoja podświadomość zauważa, że melodia związku stała się dysonansem, że jedna nuta jest nie na swoim miejscu. Dziś zanurzymy się głęboko, bardzo głęboko, w męską psychikę, aby zrozumieć sygnały niewierności. Ale nie pozostaniemy na powierzchni, wymieniając te same frazesy, które czytałaś już w dziesiątkach artykułów. Użyjemy potężnych i ponadczasowych narzędzi jednego z największych badaczy ludzkiego umysłu, Carla Junga, aby rozszyfrować, co te sygnały naprawdę oznaczają. Ponieważ niewierność w wizji Junga nie jest tylko czynem, jest objawem, gorączką, która zdradza głęboką infekcję w duszy. Dlaczego Carl Jung? Ponieważ Jung nie zadowalał się pytaniem co, zawsze pytał dlaczego. Nauczył nas, że za każdym destrukcyjnym zachowaniem kryje się historia, głęboki wewnętrzny konflikt. Aby zrozumieć sygnały niewierności, musimy zrozumieć trzy kluczowe koncepcje, które są filarami jego psychologii. Po pierwsze, persona, czyli społeczna maska, którą wszyscy prezentujemy światu. To rola, którą odgrywamy, wierny mąż, dobry chłopak. Po drugie, cień, nasza ciemna strona, piwnica naszej psychiki, do której wrzucamy pragnienia, impulsy i prawdy, które tłumimy i którym zaprzeczamy. Cień jest główną sceną, na której rozgrywa się dramat niewierności. I po trzecie, anima, wewnętrzny obraz kobiecości, który żyje w nieświadomości mężczyzny, muza, dusza, którą projektuje na kobiety w swoim życiu. Zrozumienie tych koncepcji jest jak posiadanie mapy do nieznanego i burzliwego terytorium umysłu mężczyzny w konflikcie. Zanim jednak rozpoczniemy tę podróż, kluczowe ostrzeżenie. Są to wskaźniki, a nie ostateczne dowody. Ludzka psychologia jest oceanem złożoności i każdy z tych sygnałów może mieć inne wyjaśnienia. Celem nie jest uzbrojenie cię do polowania na czarownicę, ale wzmocnienie cię wiedzą. Wiedzą, która pozwala szukać prawdy poprzez szczerą komunikację i, jeśli to konieczne, chronić swoje emocjonalne samopoczucie. Pamiętaj zawsze, ślepe oskarżenie niszczy, zrozumienie oświetla drogę. Przejdźmy więc do dekodowania 8 klasycznych sygnałów niewierności, analizując każdy z nich przez pryzmat persony, cienia i animy, abyś mogła spojrzeć poza czyn i zrozumieć kryzys psychiczny, który go napędza.
Zacznijmy od persony. Dla Junga persona jest naszym interfejsem ze światem. To postać, którą odgrywamy, aby być akceptowanym, aby pasować do społecznych oczekiwań. W kontekście związku mężczyzna buduje personę idealnego partnera. Jest godny zaufania, przewidywalny, kochający, obecny. To twarz, którą pokazuje partnerce, przyjaciołom, rodzinie, ale kiedy w grę wchodzi niewierność, ta maska, wcześniej noszona z naturalnością, musi być podtrzymywana z herkulesyjskim wysiłkiem. Kłamstwo wymaga energii. I to właśnie w tym wysiłku, by utrzymać fasadę, pojawiają się pierwsze i najbardziej widoczne pęknięcia. Pierwsze pęknięcie pojawia się w fundamencie wspólnego życia, w rutynie. To znak numer 1. Nagłe i niewyjaśnione zmiany w rutynie. Pomyśl o rutynie jak o scenie, na której występuje postać idealnego partnera. To znana sceneria z przewidywalnymi godzinami i czynnościami. Nagle scenariusz się zmienia. Pojawiają się spotkania przeciągające się do późnej nocy, happy hours, które stają się częste i niezbędne, nagłe podróże służbowe, których nigdy wcześniej nie było. Albo może nowe hobby, które pochłana go obsesyjnie i co wygodnie jest samotną czynnością, która oddala go od domu na wiele godzin. Z jungowskiego punktu widzenia to znacznie więcej niż zwykła zmiana w harmonogramie. Stara rutyna była sceną dla ustalonej persony. Nowe czynności, nowe godziny to budowa tajnej sceny, nie miejsca, gdzie cień może działać bez tego, aby był widziany, bez więzów głównej postaci. Każde spotkanie to czas skradziony z oficjalnego życia, aby karmić życie sekretne. Psychologicznie to dzieli swoją energię życiową, którą Jung nazywał libido, nie tylko w sensie seksualnym, ale jako siłę życiową, pomiędzy dwa światy. Nie jest już w całości w związku. Część niego zamieszkuje teraz na stałe ten nowy harmonogram, ten równoległy wszechświat, gdzie zasady głównej persony nie obowiązują. Pomyśl o mężczyźnie, który zawsze nienawidził siłowni, a nagle spędza 2 godziny dziennie ćwiczenia o dziwnych porach. Albo nagłe i gorące zainteresowanie nocnym wędkowaniem czy pokerem z przyjaciółmi w każdy święty tydzień bez wyjątku. Problemem nie jest samo hobby, ale sztywność, niewytłumaczalność i wykluczenie, które je otaczają. Drugie pęknięcie i być może najbardziej symboliczne dla współczesnych czasów, to znak numer 2. Cyfrowa forteca, telefon komórkowy jako tajemne sanktuarium. Telefon, który wcześniej był zwykłym przedmiotem rzuconym w dowolny kąt domu, staje się przedłużeniem jego ciała. Zawsze leży ekranem do dołu. Tryb cichy staje się standardem. Zabiera go do toalety, pod prysznic. Hasła, które wcześniej były wspólne lub nie istniały, teraz są skomplikowane i zostały zmienione bez uprzedzenia.
Historia przeglądarki jest kompulsywnie czyszczona. A co najbardziej odkrywcze, proste pytanie o to, kto wysłał wiadomość, wywołuje całkowicie nieproporcjonalną reakcję obronną. Denerwuje się, oskarża cię o bycie kontrolującą, zmienia temat. Jungowska analiza jest tu prosta i potężna. Jeśli w przeszłości sekrety były przechowywane w zamkniętych na klucz pamiętnikach, dziś żyją w cyfrowym świecie. Telefon komórkowy jest portalem do życia cienia. Tam są zakazane rozmowy, zdjęcia, których nie można zobaczyć. Materialny dowód na istnienie drugiego ja, któremu zaprzecza. Ochrona telefonu z taką gorliwością jest w rzeczywistości ochroną jego psychiki przed dezintegracją. Dla jego ego, centrum świadomości, bycie odkrytym oznaczałoby całkowity upadek persony. Byłaby to publiczna śmierć dobrego człowieka, którym wierzy lub desperacko potrzebuje wierzyć, że jest. Lęk, który partnerka odczuwa, widząc tę nadmierną ochronę, jest lustrzanym odbiciem jego własnego lęku. Żyje on w ciągłym terrorze, że te dwa światy zderzą się, a telefon komórkowy jest epicentrum, najsłabszym punktem, w którym to zderzenie może nastąpić w każdej chwili. Teraz wejdźmy na terytorium cienia. Cień jest być może najbardziej fascynującą i kluczową koncepcją Junga dla zrozumienia samych siebie. Pomyśl o cieniu jak o piwnicy naszej osobowości. To tam od dzieciństwa wrzucamy wszystko, co nauczyliśmy się uważać za niedopuszczalne, aby być kochanymi i akceptowanymi, nasze najbardziej prymitywne instynkty, naszą złość, naszą zazdrość, naszą chciwość, nasze zakazane pragnienia. Niewierność jest jedną z najpotężniejszych manifestacji cienia, pragnieniem, które zostało stłumione, a teraz wybucha z wulkaniczną siłą. Problem, jak ostrzegał nas Jung, polega na tym, że im bardziej ignorujemy i tłumimy cień, tym ciemniejszy, gęstszy i potężniejszy się staje, aż zaczyna przeciekać na powierzchnię w toksyczny i autonomiczny sposób. Jednym z najbardziej przewrotnych sposobów, w jaki cień znajduje ujście, jest projekcja. To znak numer 3. Projekcja. Oskarżyciel, który oskarża samego siebie. Nagle mężczyzna, który zawsze był pewny siebie, staje się niezwykle zazdrosny i podejrzliwy. Zaczyna oskarżać partnerkę o zdradę bez żadnego realnego powodu. Kwestionuje jej przyjaźnie, monitoruje jej media społecznościowe, interpretuje każdą wiadomość lub telefon jako dowód niewierności. Przemienia się w detektywa zbrodni, którą sam popełnia. To klasyczny złodziej, który krzyczy łapać złodzieja w tłumie, aby odwrócić od siebie uwagę. To jeden z najbardziej fascynujących mechanizmów psychiki. Niezdolny do skonfrontowania się i zaakceptowania własnego cienia, swojej niewierności, swojego kłamstwa, Projektuje go na partnerkę. Psychologicznie łatwiej i mniej boleśnie jest dla jego ego walczyć ze zdrajczynią, jaką sobie wyobraża, niż przyznać się do zdrajcy, który istnieje w nim. Każde oskarżenie, które rzuca, jest w rzeczywistości nieświadomym wyznaniem, walczy z własnym odbiciem w lustrze. Ponadto, czyniąc ją złoczyńcą, uzyskuje chwilową ulgę od przytłaczającego ciężaru winy. Jeśli ona też jest lub mogłaby być niewierna, to to, co zrobił, nie jest aż takie poważne. To desperacka próba wyrównania pola moralnego, aby usprawiedliwić własne mroczne behawiorę. Kiedy cień nie jest projektowany, toczy w nim wojnę domową. To prowadzi nas do znaku numer 4, emocjonalna huśtawka między winą a złością. Jego zachowanie staje się nieobliczalne i nieprzewidywalne. Waha się między dwoma skrajnościami. Jednego dnia jest najczulszym i najtroskliwszym partnerem na świecie, przynosząc kwiaty bez powodu, składając przesadzne deklaracje miłości, planując niespodziewane wyjazdy. To taktyka znana jako love bombing. Innego dnia jest krytyczny, drażliwy, odległy, szukający kłótni z najbłahszych powodów, zamieniając szklankę nie na swoim miejscu na powód do wojny. Ta zmienność jest bezpośrednim wynikiem wewnętrznego konfliktu. Persona, dobry mąż i cień, tajemny kochanek. Toczą otwartą bitwę o kontrolę nad psychiką, a ego jest pośrodku wyczerpane, próbujące zarządzać chaosem. Przesadzone gesty uczucia, love bombing, nie są tak naprawdę dla partnerki, są dla siebie samego. Są desperacką próbą złagodzenia własnej winy, wzmocnienia persony dobrego męża i przekonania siebie, że wciąż jest tą osobą. To łapówka dla własnego sumienia. Za to irytacja i krytycyzm są zaworem bezpieczeństwa dla nieznośnego napięcia. Atakując partnerkę, tworzy emocjonalny dystans, a ten dystans służy dwóm mrocznym celom. Po pierwsze, psychologicznie ułatwia kłamanie i odzbalanie się, aby spotkać się z drugą osobą, a po drugie i co ważniejsze, tworzy wsteczne usprawiedliwienie dla zdrady. Cień szupcze do jego ucha. Zobacz, jak zły jest nasz związek. Zobacz, jaka jest irytująca. Dlatego szukałem kogoś innego. To umysł tworzący narrację, aby to, co niedopuszczalne, uczynić akceptowalnym.
Teraz zbadajmy koncepcję bardziej subtelną, ale równie potężną – animę. Wewnątrz każdego mężczyzny, według Junga, istnieje wewnętrzna postać kobieca – anima. Jest ona uosobieniem wszystkich odziedziczonych doświadczeń z kobiecością, ukształtowaną przez matkę, ale także przez wszystkie znaczące kobiety w jego życiu.
Anima jest jego muzą, jego duszą, a mężczyzna szuka jej przez całe życie, projektując ją na realne kobiety, które spotyka. Zdrowy związek polega na świadomej projekcji animy na partnerkę, projekcji, która ewoluuje, dojrzewa i integruje się z rzeczywistością kobiety z krwi i kości. W przypadku niewierności coś w tej projekcji pękło. Oficjalna partnerka nie nosi już całości projekcji, a on wyrusza na poszukiwanie innego ekranu, na które mógłby rzutować utracany aspekt swojej duszy. Objawia się to wyraźnie w znaku numer 5. Transformacja intymności, pustka lub dziwność. Życie intymne pary zmienia się drastycznie, a ta zmiana może pójść w dwóch przeciwnych kierunkach. Pierwszym jest całkowite oddalenie. Mniej seksu, mniej pocałunków, mniej dotyku, mniej głębokich rozmów. Łóżko staje się emocjonalną pustynią. Jungowska analiza jest taka, że intymność jest miejscem, gdzie energia psychiczna i emocjonalna, którą Jung kojarzył z erosem, jest wymieniana. W przypadku oddalenia ta energia jest przekierowywana. Rzeka pożądania i połączenia została skierowana w innym kierunku. Źródło, które nawadniało związek, wyschło, ponieważ jest używane do nawadniania tajnego ogrodu, gdzie indziej. Nie jest już obecny ciałem i duszą. Drugi skrajny przypadek jest równie odkrywczy. Nagle wprowadza nowe praktyki seksualne, fetysze lub pozycje, które wydają się całkowicie spoza jego zwykłego repertuaru. Może to być znak, że bariera między dwoma światami, oficjalnym i sekretnym, pęka. Nieświadomie lub przez zwykłą nieuwagę przenosi elementy relacji z kochanką, która teraz nosi ekscytującą i nową projekcję jego animy, do oficjalnego związku. To zagmatwana próba zjednoczenia doświadczenia, które sam podzielił, lub po prostu odzwierciedlenie tego, czego nauczył się i doświadczył w swoim równoległym wszechświecie. Intymność przestaje być spotkaniem dwóch osób, a staje się zdezorientowaną sceną z obecnym duchem. Nowa projekcja animy wpływa nie tylko na intymność, ale na całą jego prezentację światu. Dochodzimy do znaku numer 6. Reinwencja persony, nowe ubrania, nowe gusta. On, który zawsze nosił te same dżinsy i koszulki, nagle całkowicie odnawia garderobę. Zaczyna nadmiernie martwić się o wagę, zapisuje się na siłownię z zapałem sportowca, zmienia fryzurę, kupuje drogie perfumy. Jego gusta muzyczne, wcześniej przewidywalne, zmieniają się na zupełnie inny styl, często kojarzony z młodszą publicznością lub innym kręgiem społecznym. Jest to najbardziej widoczna i zewnętrzna manifestacja nowej projekcji animy. Inna kobieta reprezentuje aspekt jego kobiecej duszy, który czuł, że był uśpiony, stłumiony lub utracony w nim.
Zmieniając swój wygląd i interesowania, nie tylko próbuje jej zaimponować, na głębszym poziomie próbuje przekształcić się w mężczyznę, którym wierzy, że ta nowa anima pragnie. Kształtuje swoją zewnętrzną personę, aby pasować do nowej i ekscytującej dynamiki wewnętrznej. Często jest to związane z kryzysem wieku średniego, tym, co Jung nazwałby kompleksem puer aeternus, wiecznego chłopca. Niewierność staje się desperacką próbą walki ze strachem przed starzeniem i śmiercią. Inna kobieta, zwłaszcza jeśli jest młodsza, staje się symbolem utraconej młodości i witalności. Przyjmując jej gusta, próbuje w niemal magiczny sposób odzyskać własną młodość. To próba zatrzymać czasu, ponownie połączenia się z idealizowaną wersją siebie, którą czuje, że stracił na zawsze. Jung wierzył, że psychika w istocie dąży do pełni, do integracji między świadomością a nieświadomością, między personą a cieniem. Życie oparte na kłamstwie i fragmentacji tworzy nieustanne ten napięcie psychologiczne. To jak próba utrzymania dwóch płyt tektonicznych oddzielonych gołymi rękami. Zużyta energia jest kolosalna i w końcu coś musi ustąpić. Nieświadomość, która w swojej głębokiej mądrości będzie próbowała sabotować kłamstwo. Stworzy sytuację, aby zmusić jednostkę do skonfrontowania się z prawdą i ponownej integracji. Tutaj pojawia się znak numer 7, pomyłki freudowskie i błędy odkrywcze. To są słynne przejęzyczenia, które Jung także postrzegał jako wiadomości od nieświadomości. Nazywa ją złym imieniem podczas rozmowy lub w intymności. Myli historię, wspominając film, który widział lub restaurację, w której był z partnerką, gdy naprawdę doświadczenie to miało miejsce z drugą osobą. Małe szczegóły, które nie pasują do oficjalnej narracji, zaczynają się pojawiać jak zapomniany paragon w kieszeni, czy niewytłumaczony przebieg w samochodzie. Jungowska analiza postrzega te błędy jako wycieki z cienia. Utrzymywanie dwóch oddzielnych rzeczywistości wymaga ogromnej ilości energii psychicznej. Ego, które jest menedżerem świadomości, jest przeciążone. Pomyłki są wyciekami z przedziału cienia do świata persony. Nieświadomość zmusza prawdę do wyjścia na jaw, ujawniając sprzeczności, ponieważ kłamstwo jest energetycznie niezrównoważone dla psychiki jako całości. To dusza krzycząca o integralność.
A co gdy partnerka zauważy te wycieki i skonfrontuje go z nimi? Wtedy wkracza najciemniejszy i najbardziej brutalny mechanizm obronny. Znak numer 8. Gaslighting. Manipulacja rzeczywistością. W konfrontacji z niespójnością lub wyraźnym dowodem jego zaprzeczenie jest całkowite, absolutne i często wściekłe. Nie tylko zaprzecza, ale odwraca sytuację, sprawiając, że partnerka wątpi we własne zdrowie psychiczne, we własną percepcję. Zwroty takie jak zwariowałaś, to się nigdy nie wydarzyło, zmyślasz, wydaje ci się lub klasyczne Jesteś zbyt zazdrosna i niepewna siebie, to twój problem, są jego bronią. Gaslighting jest ostateczną obroną przerażonego ego. W tym momencie nie tylko kłamie partnerce, jest zaangażowany w głęboki i desperacki proces samooszukiwania się. Przyznanie się do prawdy oznaczałoby przyznanie się do całkowitej porażki jego persony. Oznaczałoby spojrzenie w twarz potworności własnego cienia i zaakceptowanie dezintegracji jego tożsamości jako dobrego człowieka. Byłby to psychiczny upadek, a żeby jego fałszywa rzeczywistość przetrwała, musi zniszczyć rzeczywistość partnerki, sprawiając, że uwierzy, że jest szalona. Unieważnia jedynego świadka swoich sprzeczności. To próba przepisania historii w czasie rzeczywistym, aby chronić kruchą strukturę ego, która jest na skraju załamania. Jest to akt głębokiej przemocy psychologicznej, zrodzony z paniki przed byciem zdemaskowanym, nie tylko przed drugą osobą, ale przede wszystkim przed samym sobą. Czego więc nauczyliśmy się podczas tej podróży? Zobaczyliśmy, jak persona, maska dobrego partnera, pęka przy zmianie rutyny i ochronie telefonu. Zobaczyliśmy, jak cień, nasza stłumiona strona, objawia się w projekcji zazdrości i huśtawce winy i złości. Zobaczyliśmy, jak anima, nasza wewnętrzna dusza, kieruje transformacją intymności i reinwencją wyglądu. I wreszcie zobaczyliśmy, jak nieświadomość próbuje sabotować kłamstwo poprzez pomyłki i jak ego w swojej desperacji broni się okrutną bronią gaslightingu. W głębokiej wizji Junga niewierność rzadko dotyczy seksu czy drugiej kobiety. Chodzi o samego mężczyznę. Jest to symptom jego niepowodzenia w integracji cienia, jego niedojrzałej relacji z animą i jego nadmiernej identyfikacji z personą, która stała się dla niego zbyt mała lub fałszywa. Desperacko szuka w świecie zewnętrznym części siebie, którą stracił, a może nigdy nie miał odwagi rozwinąć. Szuka na zewnątrz pełni, którą można znaleźć tylko wewnątrz. Czego więc nauczyliśmy się podczas tej podróży? Zobaczyliśmy, jak persona, maska dobrego partnera, pęka przy zmianie rutyny i ochronie telefonu. Zobaczyliśmy, jak cień, nasza stłumiona strona, objawia się w projekcji zazdrości i huśtawce winy i złości. Zobaczyliśmy, jak anima, nasza wewnętrzna dusza, kieruje transformacją intymności i reinwencją wyglądu. I wreszcie zobaczyliśmy, jak nieświadomość próbuje sabotować kłamstwo poprzez pomyłki i jak ego w swojej desperacji broni się okrutną bronią gaslightingu.
W głębokiej wizji Junga niewierność rzadko dotyczy seksu czy drugiej kobiety. Chodzi o samego mężczyznę. Jest to symptom jego niepowodzenia w integracji cienia, jego niedojrzałej relacji z animą, jego nadmiernej identyfikacji z personą, która stała się dla niego zbyt mała lub fałszywa. Desperacko szuka w świecie zewnętrznym części siebie, którą stracił, a może nigdy nie miał odwagi rozwinąć. Szuka na zewnątrz pełni, którą można znaleźć tylko wewnątrz. Co zrobić z tą wiedzą? Pierwszą rzeczą jest zrozumienie, że agresywna konfrontacja pełna oskarżeń prawdopodobnie tylko wzmocni mury obronne. Mądrzejszym podejściem jest skupienie się na sobie, na swoich uczuciach i spostrzeżeniach. Używanie komunikatów typu ja, a nie ty. Czuję, że jesteś odległy. Zauważyłam, że twoja rutyna się zmieniła i to sprawia, że czuję się wykluczona. To otwiera drzwi do dialogu, zamiast rozpoczynać wojnę. Terapia par może być bezpieczną przestrzenią, nie sądem do osądzania winy, ale laboratorium do zrozumienia, co umarło w związku i, co najważniejsze, poszukanie terapii indywidualnej dla siebie, aby przetwarzać ból, żałobę po zdradzie i wzmocnić własną tożsamość, niezależnie od wyniku związku. Odkrycie sygnałów niewierności jest strasznie bolesnym doświadczeniem, ale może być początkiem niezbędnej podróży. Podróży oddalej iluzji w kierunku prawdy, bez względu na to, jak bolesna by była. Dla mężczyzny jest to brutalne wezwanie do procesu indywiduacji, pracy całego życia polegającej na stawaniu się tym, kim naprawdę jest, integrując swoje światło i swój cień. Dla kobiety jest to wezwanie do uszanowania swojej intuicji, swojej percepcji i do wyboru autentyczności ponad fałszywe bezpieczeństwo kłamstwa. Ponieważ ostatecznie jedyną solidną podstawą każdego związku, w tym tego, który mamy ze sobą, jest i zawsze będzie prawda.